To jest part 2.
A teraz musimy właśnie zrobić zupę, wywar. Więc wyciągamy nasze kluseczki.
Ale nie no, patrzcie, to jest ta papka.
Wyciągamy nasze kluseczki, bo są ciepłe.
Tak, kluseczki, ale nie pieprz się przewalił. Okej. Pieprzu.
Teraz
Pieprzymy.
następnie smarujemy nasze kluseczki.
Trzeba to popieprzyć.
Zobaczcie, dobrze wystarczy. Teraz to mieszamy i przelewamy i weź tą, połóż to gdziekolwiek.
Okej. Wow. Wow. Wow.
Połóż to tam, na parapecie, tak żeby było widać zlew.
Dobra.
Jak najlepiej zlew.
Zlew?
Zlew. Dobra, nieważne.
Ej, weź to podnieść do góry, umiesz?
No podnieś. O, dobrze. I teraz weź miskę. Miskę. Tą miskę. Weź. Tu ci ją kładę.
Damy sobie ta.
Weź i nad zlew.
Tą?
Tak. I tu i robimy. To jest tak zwana zupa amerykańska. Jak zupa amerykańska.
Czekajcie, ja to może tak...
Amerykański rosół.
O! Nie, poczekaj, to może tak, Karol.
Dobrze.
O, proszę, i to jest tak.
Teraz dodajemy dużo przyprawy dango w płynie. I mieszamy tak, aby było żółte, zielone.
Aha. Dobra, ja to będę nosić, bo inaczej to się nie pyknie.
Teraz dodamy innej.
Okej. Teraz Karol robi zupę dango. Jezus, to tego sok. Ja. A co będziesz jeść? On będzie to próbował, słuchajcie.
O! I tak ma to zmienić kolor na taki ładny fioletowawy.
Będzie miał problem. No, ta fioletowawy kolor to raczej nie jest.
Bo to jest smak jagodowy.
Tak, fioletowawy kolor to już jakoś nie wygląda.
Dobrze, następnie bierzemy, następnie dajemy to do mikrofalówki.
Bardziej na taki różowy, ciemny, brokatowy. Nie, no zaś mikrofalówka. Dobra, mikrofalówka, czek. Dawaj.
Aby było cieplejsze.
<laughs> Dobra, dawaj.
Aby było cieplejsze.
To się grzeje. A teraz tu są te nasze kluseczki.
Które mamy dać na talerzyk.
Jezus Maria.
Bierz te kluchy.
Dobra, poczekajcie.
Dram. I następnie, jak mamy, to polewamy je kranówą.
Aha. Karol, ja się boję.
Muszą się namoczyć w kranówie.
Ja się boję, jak zareaguje twój tata, Karol. <laughs> Na ten bajzel cały.
Pyszne kluseczki.
Czekajcie, zrobimy taki widok na całą kuchnię, żeby ktoś wiedział, jak to wygląda paskudnie wszystko. Teraz tak, może tu gdzieś.
Ciapcia, ciapcia, ciu.
O. Nie, dobra.
Ciapci. Ciapci mamusi Mika, a pało.
Sorry. Patrzcie, jakby tak. Tu się wchodzi do kuchni. O, teraz tak. Na pierwszy rzut oka jest ok. Na drugi rzut oka widać, że coś jest nie tak. Tutaj wszystko jest potentegowane.
To zaraz wybuchnie! A!
Jezus, Karol!
Dobra, bierzemy teraz rękawice.
Tak, na pierwszy rzut oka od razu widać, że coś jest nie tak. To są nasze kluseczki, wow.
Dobrze, bierzemy to.
Tu jest tak okej nawet. Okej. Parkour! Twój telefon na parkour. Tru, cia, ha, nio, ła. Ha.
Następnie.
Ha, ha, ła. Ła, a.
A, da.
Następnie nasza zupa zgęstniała jak kisiel.
A stół to totalna masakra. Czekaj, bo nie widać tego wszystkiego.
Ej, Julia, jakie to dobre! Spróbuj.
Nie, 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 nie. Dobra, pokaż jeszcze raz. Jest to na widoku.
Ale jest gorące.
Jezus, Jezus, to kisiel. To się kisiel z tego zrobił. Patrzcie, widzicie?
Pycha! Kwaśno takie... <laughs> Na końcu ostre.
<laughs> Fujka.
Pali! Następnie bierzemy biszkopty.
Czekaj. Okej, to musi być... <coughs> O, patrz. Czekaj. No nie, biszkopty. O, idealnie, perfekto.
Bierzemy nasze kluseczki.
Ej, to może te biszkopty?
Chodź, musisz pokazać, jak wylewam wodę.
Patrz, na sos, bo na sos dajemy na sos taki boom.
Bo to są makaroniki.
Makaroniki. Okej.
Bo to jest kilka przepisów w jednym.
Tu są nasze kluseczki. Ha, ha, Dwudniowe danie.
Dobrze, daj biszkopty.
Czekaj, dawaj tą łyżeczkę, która jest cała wszystkim uwalona. <laughs> Wyrzucę.
Daj, bierz.
Czekaj, okej. A parzy!
Musimy z tego zrobić lody tajskie.
Jezu! Nie, Karol, nie.
O, fu! Wyłączaj ten filmik! On trwa 5 minut. A, bo to druga część!
No.
Ale co to jest za przycisk?
Boże, ja cię nie rozgarniam, facecie.
Co? Przycisk.
Co zrobisz?
Nie wiem, jakiś dziwny przycisk tam jest. Dobra, bierzemy kluseczki.
No. Twój tata nie będzie z tego zadowolony. Jakby co, to umyłam ręce, mam czyściutkie.
Bierzemy nasze kluski.
Dobra.
Bierzemy talerz.
Boże, już mam brudne ręce i to jest to jak jest cały uwalony.
Ktoś...
<laughs> Boże, coś mi ze Snapchata przyszło. Powiadomienie, co wy robicie po...
Dobra, papa. To koniec filmiku. Papa.
Czemu już?
Włączaj. Włącz, włącz.